Witam Państwa bardzo serdecznie na pomeczowej konferencji prasowej. Jest z nami trener drużyny Arki, pan Wojciech Łobodziński. Panie trenerze, bardzo proszę o komentarz do wydarzeń boiskowych na ArcelorMittal Park.
Dobry wieczór Państwu. Na wstępie chciałem powiedzieć, że był to niezły mecz na dobrym poziomie i bardzo wyrównany mecz to był, trzeba przyznać. Mieliśmy niezłą pierwszą połowę, chociaż źle ją zaczęliśmy, ale w drugiej mieliśmy sporo problemów. Bardzo ciężki tydzień za nami z meczem z dogrywką w tygodniu. No boisko też, wiadomo, tutaj nie chcę narzekać, ale no myślę, że gospodarzom też się ciężko gra. I to miało wpływ na wydarzenia w drugiej połowie. Wytrzymaliśmy napór gospodarzy w drugiej połowie i stworzyliśmy sobie trzy sytuacje, z których dwie udało zamienić się na bramki. Dlatego po bardzo trudnym, bardzo wyrównanym meczu szczęśliwie również wygraliśmy, ale to szczęściu trzeba pomóc, bo i zmiany nam dużo dały i ten charakter w drugiej połowie, bo widać było, że już ciężko nam się grało. Gospodarzom życzę oczywiście utrzymania, bo no nie wyobrażam sobie, żeby tutaj przynajmniej pierwszej ligi nie było na takim stadionie i z dobrym trenerem również. Także dziękuję.
Dobry wieczór i od razu przeproszę Państwa, że musieliście na mnie tyle czekać. Po prostu potrzebowałem czasu na to, żeby nieco dojść do siebie, bo przegraliśmy mecz, którego nie mieliśmy prawa dzisiaj przegrać, bo w naszym podejściu do tego meczu dzisiejszego było idea odbić się od dna i ten mecz faktycznie dla nas dobrze się rozpoczął. Piękna bramka Marcela Ziemana. Później w tej pierwszej części ten mecz miał różne fazy. Raz arkowcy zagrażali naszej bramce, sporadycznie my, ale po straconej bramce przy stałym fragmencie gry znowu przejęliśmy inicjatywę. Na drugą część połowy było widać duże zaangażowanie, dużą determinację naszego zespołu do tego, żeby odnieść tutaj zwycięstwo. I za to na pewno chwała naszym graczom. Natomiast ja mam ogromne pretensje za stratę drugiej bramki. W 89 minucie przegraliśmy pojedynek główkowy w środkowej strefie boiska. No, następnie przegraliśmy pojedynek w bocznym sektorze i tutaj to był też ten moment, na który uczulaliśmy naszą drużynę, że Arka Gdynia jest bardzo groźna, zwłaszcza w bocznych sektorach, w momentach, gdy szukają tej przewagi poprzez pojedynki i faktycznie to dzisiaj też miało miejsce. Na pewno Boli ta porażka, kolejna porażka na własnym stadionie. Nie jesteśmy w stanie pocieszyć się tutaj z naszymi kibicami. Do tego sytuacja, która miejsce w tabeli, ta sytuacja związana z tym na pewno nie pozwala tutaj dawać też jakichś momentów do zadowolenia, jakichkolwiek momentów do zadowolenia. Natomiast uważam, że gramy kolejny niezły mecz, natomiast kolejny tutaj u siebie przegrywamy i też muszę to podkreślić, że dzisiaj w tym meczu mieliśmy sporo sytuacji do tego, żeby na koniec móc tutaj odnieść zwycięstwo, jednak tak się nie stało. Dziękuję.
Ja też dziękuję, trenerze. Bardzo proszę o pytania.
Łukasz Pawlik, pytanie do trenera. Czy trener zastanawiał się właśnie tak długo do nas wychodząc nad swoją przyszłością w tym klubie?
Nie, nie zastanawiałem się nad przyszłością w tym klubie. Ja sobie zdawałem sprawę, wchodząc tutaj na tą ścieżkę Zagłębiem Sosnowiec, zdawałem sobie sprawę, co mnie może czekać. Ten scenariusz jakby się iści w tym momencie, bo początek jakby tej przygody był obiecujący, natomiast później te kontuzje powodują, że zostaliśmy wybici z rytmu i teraz tak na dobrą sprawę gra o utrzymanie to jest zupełnie inna dyscyplina i o tym meczu moglibyśmy mówić zupełnie w innym, patrzeć inaczej na ten mecz w momencie, gdy ten dorobek punktowy byłby zupełnie inny, byśmy byli zupełnie w innym miejscu w tabeli. Wówczas byśmy powiedzieli, że graliśmy ciekawy futbol, graliśmy widowiskowo, graliśmy z dużym poświęceniem, dużym zaangażowaniem, sporo sytuacji sobie kreowaliśmy. Natomiast nawet dzisiaj rozmawiając z kibicami, zdajemy sobie sprawę, że jeśli chodzi tutaj o efekty specjalne, nikogo to w tym momencie jakby nie interesuje i wszystkich tutaj na ten moment interesuje wynik i my sobie z tego znakomicie zdajemy sprawę. Dziękuję.
Pytałem o to dlatego, bo tutaj pan sam powiedział, że pan był wściekły o tą drugą bramkę. W związku z tym mogła wkraść się w pana tutaj jakaś niemoc, że pan dużo tłumaczy, pan dużo przewiduje, pan dużo przedstawia tutaj zawodnikom, a to nie przynosi żadnych efektów. Więc tu to było tutaj podyktowane moje pytanie właśnie tym, czy to właśnie tak to wygląda też z pana perspektywy, że już powoli pana pomysły na poprawę tutaj tych wyników, one się kończą?
Ma pan rację, używając określenia niemoc, bo coś w tym jest, że te ostatnie mecze, które, tak jak wspomniałem wcześniej, one wcale nie wyglądają jakoś źle. Tutaj w drugiej połowie też możemy powiedzieć, że to my w dużym stopniu zdominowaliśmy tą grę, to my tutaj byliśmy tą drużyną wiodącą. Natomiast no nie potwierdziło się to w zdobyczach bramkowych i na domiar złego właśnie w tych praktycznie ostatnich akcjach tracimy bramkę. No trzecia bramka, wiadomo, to już była pokłosiem tego, że liczyliśmy jeszcze na wyrównanie. No trudny moment, po prostu i takie chwile trzeba przeżyć. Ja po prostu wierzę też w to, że te trudne momenty spowodują, że zbierzemy to cenne doświadczenie, które przełoży się w najbliższych już kolejkach na to, że tą pracę, którą wykonujemy, ona teraz w żaden sposób nam nie oddaje, ale liczę na to i wierzę w to, że życie po prostu nam to odda.